Armed.
Mam na imię Maciej, jestem data scientistem w Orange Labs. Robię badania, programuję i wnioskuję. Łączę kropki i sprawdzam nowe rozwiązania z wykorzystaniem AI poprzez tworzenie prototypów. Pracuję z prawdziwym big data, wykorzystuję cloud, wirtualizację, MachineLearning, a moim celem jest innowacyjność. Słowem, wymyślam coś, czego jeszcze nie ma. Nie mam też sztywnych ram czasowych w projekcie. Dostaję temat i samodzielnie planuję zadania, które chcę wykonać, aby zrealizować cel. Źródłem wiedzy są dla mnie dane z biznesu grupy Orange i zespołów ekspertów od architektury sieci, urządzeń multimedialnych, mobilnych, psychologów czy inżynierów danych. Analizuję zachowania i sposób korzystania użytkowników z usług, zderzam z możliwościami technicznymi i implementuję. Wszystko po to, aby spersonalizować usługi pod każdego pojedynczego klienta Orange.